No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i witam Was w kolejnym book haulu. Chcę po prostu mieć te jakieś, nie wiem, około trzydziestu książek za sobą, także przejdźmy do pokazywania, co mi przyszło od ostatniego book haulu, book haula, w sumie nigdy nie wiem, jak to się mówi, nie jest to ważne. Sporo tych książek tutaj jest kolorowych, ale na szczęście nie wszystkie. Na szczęście nie wszystkie książki, które tutaj są, mają barwione brzegi. Jeszcze jest jakaś nadzieja w ludzkości. Także nie będzie to chronologicznie też, bo po prostu te dwa wielkie stosy, które mogą zaraz spaść mi na łeb, no tak, tak jakoś sobie po prostu ułożyłam, więc nieważne co, kiedy kupiłam, tak mniej więcej Wam tylko zaprezentuję, co tutaj ciekawego mam. Ciekawi mnie wszystko, co tutaj mam, ale y, mam jeszcze trochę innych rzeczy do, do przeczytania, także, <laughs> także nie wszystkie, które są jeszcze nieprzeczytane, będą u mnie w najbliższym T B R-ze, ale kiedyś na pewno przeczytam. Po pierwsze coś, co akurat czytam właśnie, czyli Illumine Jaya Kristoffa i Amie Kaufman. To jest akurat książka, to jest wznowienie, tylko że wydane przez wydawnictwo Vesper tym razem i od wydawnictwa Vesper zresztą dostałam tę książkę. I to jest, to jest co? To jest takie sci-fi, troszeczkę lżejsze, młodzieżowe, ale pisane w postaci takich plików internetowych, wiadomości na czacie, maili, jakichś informacji. No, jeżeli chodzi właśnie o samo, sam sposób napisania, przedstawienia tej historii, jest to coś bardzo oryginalnego, natomiast już pewnie o tym wiecie. Ja jestem jakoś w okolicach dwusetnej strony chyba, na sto dziewięćdziesiątej drugiej stronie jestem z niecałych sześciuset i czyta się to naprawdę bardzo dobrze. Ale no mimo wszystko no nie jest to zbyt poręczna książka, bo ona też przy okazji jest bardzo, bardzo ciężka. Mam tutaj też jeszcze jedną książkę od wydawnictwa Vesper, ale wrócimy do niej za chwilę, dlatego że <laughs> ona jest troszeczkę, troszeczkę niżej, jest pomiędzy innymi grubasami. Jeżeli chodzi o książki, które sobie w pewnym momencie zamówiłam, no to w maju wyszedł kolejny tom serii, która rozpoczyna się od Tronu Królowej Słońca. Dwa pierwsze tomy czytałam, pierwszy w ogóle bardzo mi się spodobał, dosyć też niespodziewanie, bo myślałam, że będzie taka przeciętna ta książka, a pomimo powtarzalności, schematyczności, no to pierwszy tom jednak siadł mi, drugi już troszeczkę mniej, więc ciekawa jestem, jak to będzie dalej z trzecim tomem. Wiedziałam po prostu, że tak czy siak tę książkę muszę przeczytać i to mam nadzieję wcześniej niż później, bo chcę być na bieżąco z tą serią. Troszeczkę zaczynam sobie uzupełniać serię, gdzie też jestem w tyle, czyli Boys of Tommen, Chloe Walsh. Tutaj było takie zawirowanie, ponieważ kiedyś sobie kupiłam pierwszą część pierwszego tomu, czyli Binding thirteen.
Drugą część natomiast przeczytałam sobie wypożyczoną z biblioteki, bo pomyślałam, że a może fajne to jest naprawdę, ale może jednak nie będę kupować tej serii, może po prostu będę czytać właśnie z biblioteki. Natomiast ta seria na tyle mi siadła, że potem kupiłam Keeping thirteen, żeby zabrać się za dalsze czytanie tej książki. No i tak, żeby sobie uzupełnić jednak tę te, serię na półce i żeby nie mieć takiej wybrakowanej, no to drugi tom Binding thirteen w końcu, znaczy drugą część Binding thirteen w końcu dokupiłam. Keeping thirteen obie części już miałam, no i tak jakby w jakimś tam pakiecie empikowym dobrałam jeszcze pierwszą część kolejnego tomu, czyli tomu trzeciego, Saving Six. Tego jeszcze nie czytałam. Zaczęłam wreszcie drugą część Keeping thirteen. Mam nadzieję, że po tym tomie nadrabianie tej serii pójdzie mi bardziej z górki, no i pewnie w kolejnych book haulach wtedy następne części będziecie widzieć. Coś, co Coś, co recenzowałam na TikToku, na kanale o tym mówiłam tylko w podsumowaniu miesiąca, bo nie, ponieważ chyba w... Czy to było w maju? Chyba tak, w maju czytałam kolejny tom Anihilacji, tom drugi Anomalia Jeffa Vandermeera. To już jest grubsza część i troszeczkę jest przeskok w porównaniu z tym, co dzieje się w tomie pierwszym. I jest troszeczkę inne podejście do historii i inne ugryzienie tego. Natomiast całkiem ciekawy tom i bardzo właśnie mm, mocno się zastanawiam w takim razie, jakie autor ma, znaczy jakie autor miał plany, zamysły i jakie zrealizował w kolejnych tomach, dlatego że no właśnie tutaj bardzo mnie zaskoczył i teraz przez to nie wiem, jakiej akcji, jakiego poprowadzenia akcji mogę się spodziewać w kontynuacji tej historii. Coś, co czytałam i o czym opowiadałam Wam z kolei na Instagramie w jednej rolce, Sztylet i płomień Catherine Doyle. Bardzo, bardzo spoko, taka, no w sumie raczej bardziej młodzieżowa chyba fantastyka, taka lżejsza, natomiast fajnie poprowadzona. Cały system magiczny i tak dalej, ten przedstawienie tego świata, tego miasta, tego mroku, który ludzie przyswajają, żeby, żeby dostać pewnego rodzaju zdolności, a jednocześnie mrok, który się odciska na ciele jako takie piętna a la tatuaż. I główna bohaterka, która po śmierci mamy szuka schronienia i dostaje się do jednego z dwóch zakonów. Jest zakon płaszczy, czyli złodziei, i zakon sztyletów, czyli mm, zabójców do wynajęcia. No to tak, właśnie ona trafia do płaszczy, z zabójców z kolei mamy bohatera, który ma na nią zlecenie. No, ciekawa bardzo historia, ciekawie to się wszystko miesza, rozkłada i tak dalej, naprawdę bardzo, bardzo spoko i wydaje mi się, że to była dobra książka w dobrym momencie też dla mnie do przeczytania. Dwie książki, o których z kolei zdaje się w ostatnim filmie mówiłam, także do tamtego filmu Was odsyłam, bo tutaj nie będę się bardzo rozwodzić, niedawno przeze mnie przeczytany właśnie. Kell Kate, Przeznaczenie Umarłych. Przeznaczenie Umarłych, czyli kontynuacja Losu Pokonanych, serii, która nazywa się Tajne Proroctwo. Ja Kell Kate uwielbiam, jeżeli chodzi o serię o Reskinie, natomiast Los Pokonanych też bardzo mnie pozytywnie zaskoczył i rozwalił na łopatki. Co sądzę o tym tomie? No to dowiecie się z poprzedniego filmu, jeżeli go jeszcze nie widzieliście, tam Was odsyłam. I tak samo bardzo dużo Wam mówię, jeżeli chodzi o zakończenie tej serii Johna Gwynna, tej wikingowej ala serii Johna Gwynna, czyli Gniew Bogów. Wolę tutaj nawet nie wchodzić z powrotem w mówienie o tej książce i o tym, jak bardzo mnie ona złamała. Ale zanim przejdziemy do reszty książek z tych boskich stosów, słowo o partnerze dzisiejszego odcinka, czyli aplikacji Storytel. I radzę nie skipować, bo w związku z tym będę miała dla Was coś super. Jak zapewne wiecie, Storytel to aplikacja zarówno do słuchania audiobooków, jak i do czytania e-booków. W swojej ofercie ma ponad pół miliona audiobooków po polsku, po angielsku oraz w innych językach, natomiast te mnie interesują najbardziej. Lato i wakacje już zaczęły się pełną parą, więc ja także powróciłam do swoich cardio spacerów wieczornych, gdzie około półtorej godziny, dwie godziny spędzam na nogach i dla mnie osobiście jest to jeden z najlepszych momentów w ciągu dnia na słuchanie książki. Nie rozpraszam się niczym innym, nie myślę o innych rzeczach, które mam do zrobienia, po prostu zaliczam swój mały trening, a jednocześnie przyswajam sobie książkę. Tak jak przez cały rok przy wykonywaniu obowiązków domowych albo przy pracach artystycznych, tak jak moje malowanie brzegów książek, audiobooki na słuchawkach wtedy sprawdzają się dla mnie najlepiej. I takie, które ja bym mogła Wam polecić, jeżeli chcecie coś w języku angielskim i chcecie coś romansowego, to moja nowa w tym roku ukochana seria, o której już na pewno wspominałam, The Mindfuck Series, S T Abbey. Uwielbiam te książki, są momentami pikantne, są ostre, jeżeli chodzi o akcję, na pewno tutaj warto by sobie wygooglować triggery. Natomiast ja uwielbiam revenge story i ja uwielbiam bohaterów w tej książce i uwielbiam ich relacje, a to nie zdarza się tak często. Oprócz tego audiobook, który dla mnie był rozbrajający, fantastyczny, czyli Początkujący złoczyńca Johna Scalziego. Lektor, który czytał tę książkę, czyli pan Grzegorz Pawlak, fantastycznie to robił i on również czyta książki, wszystkie serie o Wirionie Andrzeja Ziemiańskiego i wszystkie te audiobooki są przecudowne. No ale oczywiście znajdziecie też audiobooki masy innych książek, które naprawdę uwielbiam. A teraz coś dla wszystkich nowych użytkowników. Jeżeli zarejestrujecie się z mojego linku w opisie, to zamiast tradycyjnych siedmiu dni okresu próbnego dostaniecie aż pięćdziesiąt dni na testowanie audiobooków w aplikacji Storytel. To jest jeszcze dwadzieścia dni więcej niż do tej pory, także jeśli wciąż nie przetestowaliście tej aplikacji, jak dla mnie naprawdę warto, zwłaszcza że macie możliwość testować ją przez prawie całe wakacje. Dlatego zapraszam Was do korzystania z linku w opisie. Jeżeli przetestujecie aplikację, możecie też dać mi znać, który audiobook był Waszym ulubionym. A teraz możemy już wracać do book haula i pamiętajcie, każda chwila z audiobookiem od Storytel to Twój czas na dobrą książkę.
Książki, które wieki temu czytałam w innej oprawie i po prostu no, wiedziałam, że chcę je mieć na swojej półce, bo tej autorki czytam no, praktycznie wszystko, co wyjdzie po polsku, a nawet niekoniecznie tylko po polsku. Julie Kagawa. Julie Kagawa i Żelazny Król oraz Żelazna Córka. I już nie pamiętam, który z tych tomów jest pierwszy, a który jest drugi. Mam nadzieję, że tym razem ta seria będzie kontynuowana, bo wieki temu właśnie jak była wydana w Polsce, ja chyba czytałam ją, jak miałam siedemnaście lat, pierwsze dwa tomy z biblioteki i tylko były wydane właśnie te dwa tomy i ja je czytałam. Natomiast ta seria chyba składa się z tomów czterech, więc oby, oby wydawnictwo Vesper resztę tomów także wydało, bo ja bardzo chętnie wrócę do tej historii. Wtedy mi się na maksa podobała i wydaje mi się, że teraz mogę ją odbierać jako troszeczkę infantylną albo głupiutką, natomiast e, raczej wydaje mi się, że dalej będę miała mm, pozytywne spojrzenie na nią i że z niejakim sentymentem będę do tej książki wracać. Kupiłam sobie też, tylko że nie wiem, czy to było jako uszkodzone, czy jako używane, ale w jakiejś bardzo przyzwoitej cenie, po prostu taniej, chyba uszkodzenie po prostu tu było, a nie jest to jakieś takie bardzo, bardzo znaczące uszkodzenie. Faebound, Więzy Magii, Sara El Arifi. Tak wygląda ta książka, jeżeli jesteście ciekawi. Zachęciła mnie ona, bo słyszałam dużo bardzo różnych opinii, to znaczy sporo pozytywnych, ale też czasami negatywne. Brzmi ta książka bardzo dobrze. Po prostu y, chciałam sprawdzić na własnej skórze, czy mnie ona będzie odpowiadać, czy niekoniecznie. Coś, na co też jestem bardzo podekscytowana i co muszę przeczytać niedługo, to jest zakończenie serii, która niespodziewanie mi siadła i niespodziewanie po prostu bujała mnie, szczególnie właśnie w pierwszym tomie. Zakończenie Bezsilnej. Trzeci tom, który też w maju miał premierę, Bezwzględna, Lauren Roberts. I to jest książka, którą otrzymałam od wydawnictwa w prezencie, za co bardzo dziękuję, podczas też spotkania z autorką w czasie warszawskich targów. Także miałam okazję zamienić parę słów z autorką, dostałam podpis, mogłam jej powiedzieć to, co uważam, czyli to, że jej książka naprawdę bujała i fantastycznie mi się ją czytało i poczułam się jak taka młodziutka nastolatka znowu sięgając po jej książkę. Ja wiem, że jeżeli chodzi o Bezsilną, można tej historii bardzo dużo zarzucić. Nic mnie to nie obchodzi. Najzwyczajniej w świecie, mówiąc totalnie szczerze, nic mnie to nie obchodzi, dlatego że mnie siadła, mnie bujała, mnie sprawiła fantastyczną rozrywkę. I drugi tom był dużo słabszy, ale myślę, że ten rozwali system. I z jednej strony bardzo chcę mieć tę serię już przeczytaną i skończoną i bardzo chcę po prostu sięgnąć, za, <laughs> sięgnąć po ten tom i wrócić do tych bohaterów. Z drugiej strony To będzie też pewnego rodzaju zakończenie niejako jakiejś ery czytelniczej dla mnie, więc troszeczkę się tego obawiam. Od świata książki dostałam także Siostry Blue Coco Mellors. To jest autorka, jeśli dobrze pamiętam, Biednych Istot i Kleopatra i Frankenstein? Prawdopodobnie. Natomiast ja tej pani nic jeszcze nie czytałam, ale Siostry Blue to jest książka, która najbardziej jakoś mnie też interesowała i wydaje mi się, że może być mniej więcej w moim guście, z tego co słyszałam um, o niej na zagranicznym booktubie i zobaczymy, być może. Nie wiem, kiedy się za nią zabiorę, ale bo muszę mieć chyba też odpowiedni, wydaje mi się, nastrój na tę książkę. Tak samo potrzebny mi jest odpowiedni nastrój do przeczytania książki, która może być hitem albo może być dla mnie totalnym rozczarowaniem. To jest to, czego ja się po niej spodziewam. Albo w jedną, albo w drugą stronę i bez żadnych półśrodków. Ale zobaczymy. Przypadek Rachel, Caroline O'Donoghue. To jest krótka książka, nie spodziewałam się, że ona jest taka króciutka, ale tak, opowieść o przyjaźni, miłości, Irlandii w chaosie, dziewczynie, która próbuje zapanować nad swoim życiem. Coś tam, coś tam. Słyszałam trochę o tej książce, zainteresowała mnie ona. Ja lubię mm, takie historie życiowe czasami, tylko że takie nachodzące na rzeczywistość, przedstawiające być może sytuacje, w których ja nigdy nie byłam, ale też skłaniające do przemyśleń, do troszeczkę dyskusji z samym sobą tak naprawdę, żeby spojrzeć w, w różny sposób na, nie wiem, jakieś akcje, na różne poczynia, poczynania bohaterów. Ja lubię takie historie, to może być jedna z tych historii. Dobra, tutaj są książki, które zostawię sobie na koniec, bo to były książki, które też na samym końcu mi przyszły, dopiero tak naprawdę niedawno, więc niech sobie będą później. Aha, tylko że tutaj mam jeszcze jedną książkę, która była wcześniej. Dobra, nieważne, przejdźmy do tego wielkiego stosu tutaj, żeby mi nic nie spadło na łeb na pewno. Rycerz i ćma, Rachel Gillig, to też jest książka, o której wam mówiłam w jednym, w jednym z filmów i to jest jeden z moich, moich nowych też ulubieńców. Ta książka, ta seria zapowiada się już dużo lepiej niż inna seria tej autorki, czyli Okno skąpane w mroku. To jest coś cudownego. Ja się absolutnie zakochałam w świecie, w historii, w bohaterach, w stylu pisania, w pomyśle na to wszystko i realizacji tego pomysłu. Coś fantastycznego. Uwielbiam, uwielbiam tę książkę. No, cały osobny film jest, który mam nadzieję wam tutaj gdzieś podlinkuję albo postaram się podlinkować w opisie, ale warto, warto troszeczkę więcej o tej książce posłuchać, a jeżeli romantazy jest w waszych klimatach, no to bardzo warto to przeczytać, bardzo warto. Ja czekam na kolejne tomy, to było prześwietne. Książki, które dostałam na urodziny od mojej przyjaciółki. Po pierwsze oddała mi swój egzemplarz Snow Globe. I czy tutaj jest coś a la Ala post-apo w połączeniu z reality show? Czy ja dobrze kojarzę? Transmitowa- reality show, tak, tak, tak. To brzmi jak coś dla mnie. Mojej przyjaciółce się nie podobało, zobaczymy, czy mnie się spodoba, bo ja lubię reality show, ale znaczy ja bardzo często oglądam takie pierdołowate, szczególnie właśnie jakieś randkowe i tak dalej. Ja to lubię. Ja oglądałam Love Never Lies, zanim to stało się modne. Ja oglądałam Love Never Lies e, parę dni po tym, jak wyszedł pierwszy sezon i potem e, połknęłam pierwszy sezon, potem zaraz po wyjściu drugiego jak połknęłam i potem oczywiście od razu obejrzałam sezon trzeci. Nie musiałam czekać na to, aż się zrobi po prostu ogólna rozpierducha w internecie na temat trzeciego sezonu, żeby poczuć się zachęconą, żeby to oglądać. Nie wiem, czy jest to powód do dumy, ale nieważne. Ja, ja lubię takie rzeczy oglądać. Lubię takie rzeczy oglądać i tyle. Więc y, ciekawe, jak takie rzeczy reality show mogą wypadać książkowo, bo w sumie nie wiem, czy kiedyś czytałam taką książkę. Wiem, że były, ale y, czy czytałam taką ostatecznie jakąś? Miałam kilka na swojej liście, ale chyba żadnej w końcu nie przeczytałam.
Cześć, maluszku!
Pieseczku, przyszedłeś ze mną zrobić book haul? A jako taki prezent, prezent już faktycznie mm, to dostałam nasze podmorskie żony Julia, Julia, Julia Armfield. Nie, no, nie wiem, jakiej narodowości jest autorka. Ale bardzo mnie to zaciekawiło, bo to jest trochę tak jakby groza, trochę romans, trochę obyczaj, trochę tajemnica. Brzmi to mega ciekawie i wiedziałam, że będę musiała sama obczaić, z czym to się je i mm, czy ta książka będzie czymś dla mnie. I dostałam także tego wielkiego <clears throat> zaiste kloca, czyli Behemota Petera Wattsa. To jest ostatni tom serii, która rozpoczyna się od Rozgwiazdy, ostatni tom trylogii o Rifterach w tym wznowieniu od wydawnictwa Vesper. Także to jest w moich planach, takich w miarę najbliższych, ale jest też, jak widzicie, kawał księgi i to jest sci-fi, które wcale tak łatwo nie wchodzi, bo ono nie jest proste, ono nie jest proste, ale czy to ważne? Nieważne. I tak siedzi mi i tak ta historia bardzo mi się podoba, także, także z wielką chęcią po prostu tę serię także sobie zakończę. I też właśnie to, co wspominałam wcześniej, co dostałam z wydawnictwa Vesper, co również niebawem będę czytać i prawdopodobnie na Instagramie Wam o tym będę opowiadać. Między Wrony, czyli kolejna książka, nowa książka Weroniki Roth, czyli autorki Niezgodnej. Teraz jeszcze więcej książek od Fabryki Słów dostałam w prezencie, bardzo dziękuję. Peter A. Flannery, Mag Bitewny w tym nowym wydaniu.
Taki kloc. Wcześniej to była, to jest zamknięta historia z tego, co się orientuję. Wcześniej Mag Bitewny był po prostu w dwóch częściach, bo no jak widać jest to kawał książki, ale nie miałam okazji jakoś zabrać się za tę historię, ale tutaj też mam smoki. Kiedy będę miała przestrzeń na kolejnego kloca takiego, no to bardzo chętnie za tę książkę się zabiorę, naprawdę. Muszę też sprawdzić, czy nie ma audiobooka, bo może bym się wtedy mogła wspomóc z audiobookiem. Natomiast z te, takich grubych książek, no to wiecie, teraz jest dla mnie w priorytecie jednak Behemoth, no i też czytam Illuminę, więc tego na pewno nie będę obecnie zaczynać, ale z grubasów fabrycznych, które już przeczytałam, to przeczytałam Wolę wielu Islingtona i o tej książce też opowiadałam Wam w jednym filmie, więc też, jeżeli nie zapomnę, to Wam go gdzieś podlinkuję, ale owszem, jest to tak dobra książka i tak dobra historia, jak wszyscy mówią, wszyscy w Polsce, wszyscy za granicą. Co prawda wydaje mi się, że kolejne tomy będą lepsze i będą mocniejsze, będą potężniejsze i po prostu jeszcze bardziej chwytające, nie wiem, za twarz, za gardziel, poruszające czytelnika, ale i tak historia jak najbardziej, jak najbardziej przednia. Mogłaby być krótsza, to jest moja opinia, mogłaby być krótsza ta książka, ale owszem, jest super. Również dostałam pierwsze cztery tomy pewnej serii w przepięknym wznowieniu. O ile naprawdę jestem pierwsza, żeby powiedzieć stop barwionym brzegom, że za dużo jest tego i to wszystko zaczyna wyglądać jak jedna wielka tandeta, to mimo wszystko, jak zobaczyłam te książki na żywo, całą właśnie tę oprawę graficzną i jeszcze je kilka obok siebie, a mianowicie chodzi o pierwsze cztery tomy cyklu inkwizytorskiego Jacka Piekary, to one są wybitnie piękne. Jakby moja opinia. Tutaj po prostu tu się troszeczkę rozchodzi to i dlatego taka jest biała linia. To nie jest tak, że się źle nadrukowało. Przepiękne. Bardzo mi się podoba ten styl taki, takiego nie witrażu, ale jakby, jakby okna, taka, taka framuga trochę jest zrobiona wokół tego obrazka i góra i dół to jest po prostu jeden kolor. Piękne, piękne są te książki, absolutnie piękne. Tak wyglądają jakby normalnie grzbiety, no i, i okładki. Oczywiście nie po kolei. Łowcy dusz, dalej, dalej, Miecz Aniołów, ten kolor jest bardzo ładny też. Młot na czarownicę i Sługa Boży. Przepiękne są te książki. Natomiast zaczęłam pierwszy tom i go odłożyłam po pewnym czasie, bo było tam coś, co mnie bardzo mocno striggerowało, co mi się bardzo nie podobało.
Ale może jeszcze kiedyś dam tym książkom <laughs> szansę, dam tej serii szansę, po prostu teraz no nie byłam w stanie, musiałam ochłonąć po pewnej rzeczy z, z pierwszego tomu, ale no wydanie jest naprawdę piękne. A rzadko ja się naprawdę aż tak zachwycam barwionymi brzegami, bo dla mnie to już się zrobiła norma i wolę sama sobie brzegi pomalować, żeby były w miarę unikatowe niż, niż kupić malowane brzegi, ale, no ale nieważne, przejdźmy dalej. Od wydawnictwa Jaguar, ponieważ byłam na jednym spotkaniu w czwórce, gdzie była właśnie audycja radiowa w związku z magią w książkach. Między innymi Karolina Barbrich też brała udział w tej rozmowie. Natomiast tam właśnie w prezencie dostałam Magię spod lady, Sarah Beth Durst, to jest właśnie taka cozy fantastyka, za którą, oj, za którą kiedyś się bardzo chętnie zabiorę, ale na razie mam jednak w priorytecie inne książki. No i jak już wspomniałam Karolinę, czyli mm, Karolinę, którą można kojarzyć jako Tosty i Kawa w bookmediach, w internecie, no to też dostałam mm, jej dwie książki od wydawnictwa Uroboros, Prosty sposób na bezpamięć i Czarownica Wszechwieku. No i też podeszłam sobie do Karoliny o, o podpis od razu w książkach, także super. Jakiś czas temu oglądałam właśnie wywiad z Karoliną, czy, czy tam rozmowę na, w podcaście Książkowe Echa u dziewczyn i powiem Wam, że wtedy właśnie mi pierwszy raz taka mocniejsza myśl zaświtała, że w sumie bym te książki przeczytała. Bardzo chętnie bym sprawdziła, czy, czy mi się spodobają, jak Karolina pisze i w ogóle. Także zaraz potem się okazało, że właśnie była ta audycja, dostałam zaproszenie, także super się złożyło i być może przez to, że teraz cały czas jestem zachęcona do przeczytania tych książek, no to, no to przeczytam je wcześniej niż dalej. Na pewnym etapie też zakupiłam Johna Scalziego kolejną książkę do przeczytania, książkę, która chyba w pierwszej kolejności mnie interesowała, jeżeli chodzi o tego autora, Towarzystwo Ochrony Kaiju, czyli takich właśnie ala potworów, które tutaj są widoczne. Zainteresowało mnie to, wiecie dlaczego? Dlatego, że jest seria mang i obecnie również anime, która się nazywa Kaiju Number eight i którą czytałam kiedyś, ale jakby mang nie będę kontynuować, dlatego że tam jest bardzo dużo akcji i bez sensu jest oglądanie po prostu obrazków, gdzie ta dynamika sprawia tylko, że to wszystko się w oczach po prostu dwoi, rozmazuje i no nie da się dobrze tego sobie zwizualizować w ruchu. Nie wiem, czy rozumiecie, co ja w ogóle tutaj paplam. Natomiast bardzo chętnie obejrzę anime i muszę się w końcu za to zabrać, bo mi się bardzo podobało. I tam były właśnie kaiju jako takie potwory. I ciekawa jestem, czy to jakby te same kaiju są, w sensie nie ta sama historia, ale jakby Skąd to się w ogóle wzięło? Czy są po prostu gdzieś w jakimś folku? Czy, czy w popkulturze faktycznie jakiś rodzaj potwora się nazywa kaiju? Pierwszy raz się z tym spotkałam właśnie przy, przy tamtej mandze. Ale mm, z Cozy'ego miałam okazję przeczytać, częściowo przesłuchać Początkującego złoczyńcę i tamta książka była fenomenalna dla mnie, więc tym bardziej jestem ciekawa tej, jak ona ostatecznie wypada. No i z tych ostatnich zakupów, o których wspominałam, coś, co jest pomiędzy chyba thrillerem a grozą, tak bym powiedziała, Ask for Andrea, Noelle W. Ihli. I to jest, to będzie pierwsza książka tej autorki, którą przeczytam, aczkolwiek wiem, że w Polsce już zostało kilka wydanych, ale ta mnie bardzo zainteresowała, jak o niej usłyszałam, że są tutaj duchy kobiet, które oglądają, które jakby zostały przy swoim mordercy i patrzą, jak on dalej żyje, postępuje i jak chce dorwać kolejną kobietę. Jest to mega ciekawe. To brzmi świetnie. Bardzo mnie to zainteresowało i od razu zabrałam się za poszukiwanie tej książki i na Vinted ją dorwałam za chyba dwanaście złotych. I moje ostatnie zamówienie z Empiku, coś, co już kiedyś chciałam przeczytać po angielsku nawet, Fantazma, Kayleigh Smith, no też wydanie barwione, mogłoby być zwykłe. Mogłoby być zwykłe, fajnie, że twarda oprawa, strasznie duża jest ta książka, ma taki format mniej więcej wysokościowo jak Żmija i Skrzydła Nocy, tylko że okrągły grzbiet, ale spoko, ja chyba wolę okrągłe grzbiety jednak. No i jestem jej bardzo ciekawa, też bym chciała niedługo przeczytać, ale tych książek, które chcę przeczytać niedługo, mam z dwadzieścia, <laughs> więc nie wiem, jak szybko mi to, jak szybko mi to pójdzie. Kontynuacja książki Butcher and Blackbird, tak, Green Weaver, Brian Weaver. Książki, o której mówiłam wam przy okazji czytania hitów BookToka i książkę, do której przepadłam. Tak, tamta książka była świetna, a to jest kontynuacja o kolejnych postaciach. Wiedziałam, że będę kontynuację czytać, więc jak dorwałam w przyzwoitej cenie, no to, no to brałam od razu, też bym chciała niedługo przeczytać, ale kiedy to niedługo będzie, nie wiem, może w ciągu najbliższego roku ostatecznie zobaczymy. I jak to zawsze się mówi, last but not least, książka, którą wreszcie także zakupiłam, wiem, bardzo późno, ale lepiej późno niż wcale, książka Sławka Ćwichuły, czyli Sławka Żółwia Sławka z żółwi książkowych, Pocałunki przy ognisku. Jeszcze tylko, jak nadarzy się jakaś okazja, to muszę mm, Sławka po prostu poprosić o podpis, bo no nie wyobrażam sobie mieć ten egzemplarz bez podpisu autora, skoro autora znam osobiście. Jestem bardzo ciekawa, jak już weszłam wreszcie i coraz bardziej się oswajam z taką, z taką um, Z takim romansem i jednocześnie takim bardziej romansem obyczajowym trochę, no to jak mogłabym mm, nie kupić i nie przeczytać książki Sławka? Muszę po prostu wreszcie przekonać się, jaki Sławek ma styl pisania. Bardzo mnie to interesuje. Także, także zobaczymy, przekonamy się. Ta książka jest idealna na wakacje, no myślę, że to oczywiste. I, no i w wakacje powinnam tę książkę przeczytać. Muszę ją właśnie mieć na uwadze i mieć w głowie, w pamięci, w swoim T B R-ze na najbliższe dwa miesiące. No i zobaczymy, zobaczymy, co Sławek zmajstrował. Jestem ciekawa, ale z drugiej strony też troszeczkę się boję. I wiecie co? To chyba wszystko, jeżeli ksio-, jeżeli książki, jeżeli chodzi o książki, które do mnie przybyły od kwietnia albo marca, możliwe, że kwietnia. Niby nie tak dużo jak kiedyś za czasów mojej świetności w kupowaniu książek, natomiast i tak w sumie szybko, e, te tytuły się uzbierały. Dajcie mi koniecznie znać, która z tych książek, nieprzeczytanych jeszcze przeze mnie, najbardziej Was ciekawi, e, którą być może najbardziej mi polecacie, albo właśnie o której jak najszybciej chcielibyście usłyszeć, to wtedy może podskoczy na mojej liście priorytetów książkowych, e, i rzeczy do przeczytania i podrzucę ją do jakiegoś właśnie najbliższego filmu. No ale jeżeli chodzi o ten book haul, to to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem, także do zobaczenia. To pa!